Komandorze Cody, udało nam się znaleźć bazę separatystów. Jest w północnym sektorze... Zaraz! Odkryli nas! Potrzebujemy wsparcia, pomocy! Natychmiast przygotuj transportowiec do odlotu. Tak jest! Aha, i przyprowadź medyka. Okej, wylądowaliśmy. Wysiadać. Dobra, żołnierze, musimy zlokalizować bazę separatystów. Za mną! Dobra, zajmijcie pozycję. Tam jest cały batalion droidów. No niech to ciężko będzie się tam dostać. Komandorze, co, co się stało? Chyba nas zauważyli. A czemu tak sądzisz? Sir, nasze oddziały zauważyły małą grupkę klonów. Zabić ich wszystkich. Idziemy, osłaniaj nas. No dobra, otworzyć ogień! Zwykle niezłe wyczucie czasu, Rex. Nic wam nie jest? Nie, wszystko w porządku. Uff, nareszcie. Gotuj mój statek do odlotu. Niestety ser został zniszczony od... To koniec, my wygraliśmy.